Siemanko, z tej strony Foba Korek, a to... Aaaa! Kurwa! Znów z łóżka spadłem! Jest! Jest! Gol! Polska gola! Gol! Ty chuju! Gol! Widziałeś?
Widziałem.
Let's go dump on some busters. Come on.
Sure, Denise, we can hit shit up.
Przelotówa? Ja ją mogę przelecieć! Ale czy ona o ty... Ej, o kurwa, ona na gliniarza strzela, wydupiej! Wydupiej, kurwa, ty penis, schowaj to! Ty kurwo głupia, coś ty ściulęto! Ja pierdolę!
No respect, C J.
Kurwa mać!
Yeah.
Czekajcie, no muszę, muszę się tak zaczaić. Nie, nie, trzeba auto zmienić. Albo chuj, jara tak, z powrotem. Kurwa, ona jest ściulęto na głowa! Baba bez bolca dostaje pierdolca, offen! Co za, co za ciulnięte babsko! Kurwa mać! To ona teraz w pieka... Patrzcie, ona w piekarza strzelo! Ło kurwa! Strzelaj w piekarza! Pozbędziemy się jednego mniej! Strzelaj, Denis! Strzelaj! Kurwa! Pozbywamy się konkurencji!
They're gaining any courage now.
Kurwa!
Nervous about the situation.
Chuju!
This is a place.
Masz wdupione!
Come on, it's this way.
Przeproś! Przeproś ty kurwo! A przeproś! Co ty kurwa zimny łokieć, a? Ty zaraz sama będziesz zimna! Szmato jebana!
Jednokierunkowa.
Jednokierunkowa to jest kurwa... A nie, twoja baba nie jest jednokierunkowa, bo mi dupy też daje! Teraz kaj, kaj mam iść? Podziemne tunele, dobra, ida. Biegna, kurwa, nie mam nóg, ale biegna. Aaaa! Ja pierdolę! Skurwiel jebany! Jeszcze kurwa, jeden, jeszcze jeden kurwa rewans zrobiłem skurwysyna. Szalej! No szalej, chuju! No Uzi, kurwa! Jest! Jest, teraz wydupiej! Nie, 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 debil! Jest! A, a, a. Nie! Aaaa! Ja pierdolę. O kurwa. Sąsiadom się powie, że remont był. Czekajcie, zowam babę. Te, piękna! Pu- Patrzcie, co ona robi. Kurwa, brew widziała, chyba chce samobójstwo popełnić. Piękna! Piękna, chodź tu! Do łóżka! No... Są zalety jej, są zalety, Mle mleko daje, sześć cycków ma wszystko ten, ale... Ale widzicie, co ona robi mi tu za... Nie, nie rób tego! Nie rób tego! Czekajcie, muszę jej zrobić trampolinę. Ona chce się zabić, kurwa, widziała moją brew. Czekajcie. Nie rób tego! Nie rób, kochanie! Kochanie, zrobię dla... Nie, wypierdalaj, nie rób tego! Nie rób, czekajcie, tu jest, zrobię takie coś. Kurwo, przeburówkę dla ciebie robię. Czekajcie, muszę ją posunąć. Tu se bambusa wyjebie jednego. O! Jak śmiesz, kochanie, kurwa, co ty chcesz po... Ech. O, patrzcie, co, co ja mam za żonę głupią, muszę to jakiś płotek zrobić. Już patrzyłem w ogóle na y, ten Minecraft Wiki, jak zrobić y, ten płotek. Kurwa, nie właź! Nie właź, ty! No, no, i jeszcze się wiksuje, no, kurwa! Muszę zadzwonić do Isamu, on będzie wiedział, co zrobić, bo on ma żonę, to musi mi pomóc, ja pierwszy raz takich. No, wskakuj, mała! Spać, o, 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 o! Teraz cię zamknę, kurwa, w złotej klatce będzie zamknięta. Spać! To wyra. Bo cię, patrz, jaką norę dla niej zrobiłem. Jak będzie niegrzeczna, to ją tam wpierdolę. To jest taka moja nora. Szoruj, nie patrzcie, kurwa, gdzie do drzwi z tą dupą, co się zmieścić nie umiesz? Ja też z kołami się nie umiem zmieścić. I co? I nie narzekam, do łóżka. Nie uciekaj! Do łóżka! Patrzcie, do ziemi już woli skoczyć. Skakuj do łóżka, dobra, idę spać. Dobra, to widzimy się. Kurwa, nie uciekaj!